No witam, witam serdecznie. Bardzo mi miło. Taka troszeczkę nietypowa pora, ale <laughs> pracuję nad Waszymi pytankami, rozmawiam, zrobiłam krótką przerwę i teraz e, dokończyłam losy, dokończyłam losy i e, zobaczymy, jakie będzie, jakie będzie rozwiązanie, kto wygra. Ale nim do tego przejdziemy, ojej, tu coś mi tutaj spadło też, spadły mi wszystkie losy. <laughs> Nim do tego przejdziemy, też zrobię odpowiedzi na Wasze pytanka. Spójrzmy sobie, jaka jest energia dzisiejszego dnia. Witam serdecznie, witam, witam. Spójrzmy sobie. Taki troszeczkę dzień, taki troszeczkę dzień, mogliście się obudzić w takiej energii, takiej trudnej, pokonania przeszkód, działania, ale już energia zaczyna się wznosić i idziemy mocno do przodu, zbliżamy się do nowiu. Zapraszam Was na rytuał nowiu, jest to koszt pięć funtów. Będziemy oczyszczać wszystko po całym miesiącu. Niesamowita energia tutaj Archanioła Hanaela, jest to energia siły działania. I spójrzmy sobie, jaka jest energetyka dzisiejszego dnia. A ja Was zapraszam na konkurs weekendowy. Do wygrania będzie voucher, voucher pięćdziesiąt funtów, więc pojawi się post konkursowy, więc zapraszam serdecznie. Dzisiejszy dzień jest bardzo dobry na rozwiązywanie wszelkiego rodzaju spraw związanych z finansami, nawet zaczęcie tutaj. Nie do końca może ta energia będzie taka, jaka chcecie, nie do końca te rozwiązania teraz przyjdą, ale to jest takie lekkie przygotowywanie się do czegoś cudownego. Jesteśmy na przełomie, jesteśmy na przełomie, jesteśmy na przełomie, gdzie jest mnóstwo tej energii dobrej do wykorzystania, gdzie energie, które one są przy nas, powiem, przygotowują nas na coś takiego wielkiego. Więc warto tą energię wykorzystać. Spójrzmy sobie w takim razie, jakie to będą trzy szczęśliwe osoby, które będą mogły sobie wybrać nagrodę. Już patrzymy. Edytka Bu. Edytka, gratuluję Ci, kochanie. Spójrzmy sobie, druga osoba. Pani Grażyna Jarzębowska. Pani Grażynko, zapraszam serdecznie. I trzecia osoba, Kasia Fusiek. Kasia Fusiek, zapraszam serdecznie. Już się biorę za Wasze pytanka. Dziękuję za wszystkie Wasze miłe wiadomości. Dziękuję serdecznie. Już patrzymy, co nam tutaj przyszło.
Już patrzymy. A dzisiejszy, zapomniałam pokazać dzisiejszego bestselleru ze sklepiku. To oczywiście wahadło, wahadło Atlantis, przepiękne, ze znakiem Atlantis, bardzo dobre, bardzo czułe. Sama go używam. Bransoletka turmalin, dużo Angielek bardzo je lubi i nosi je po prostu na kostce też. No i przepiękny anioł, turmalin, przepiękny, nie turmalin, przepraszam, tygrysie oko. Jak wiecie, tygrysie oko bardzo dobrze wpływa na sferę finansową, więc trzy ostatnie bestsellery z dzisiejszego poranka. Ja już się biorę za Wasze pytanka, kochani. Pamiętamy, że jeżeli opłacamy pytanko za trzy funty, to nie oczekujmy, że będzie to filmik indywidualny. Jest to w odpowiedzi zbiorowej, kochani, i trzeba sobie szukać. <laughs> Albo dopłacić więcej. Co tutaj pani pisze? Czy walczyć o połowę domu, czy odpuścić i zamknąć ten rozdział? Widzę, że nic tutaj pani nie wygra. Nic, nic nie wygra tutaj pani. I witam pani Leokadio. <clears throat> Nie wygra nic pani tutaj, szkoda. Szkoda po prostu też <clears throat> pani energii. Jeżeli chodzi o to, tutaj jest od razu karta niepowodzenia, więc lepiej sobie dać spokój, <clears throat> pani Ewo. I druga pani, już patrzymy. <clears throat> Mam pytanie dotyczące zmiany mieszkania, przeprowadzki na dom. Od razu mam na nie. Powiem szczerze, tutaj w te, w tę energię lepiej się nie przeprowadzać, lepiej po prostu poczekać. Lepiej poczekać. Ale już patrzymy, co karty pokażą. Tutaj.
Czy prowadzę, czy przeprowadzać się? Witam Panią też Ewę Bielińską z YouTube'a. <laughs> Witam serdecznie. Zapraszam na konkurs. Do wygrania będzie voucher pięćdziesiąt funtów. Można sobie go wydać na zakupy w sklepiku bądź na usługi. Post reklamowy będzie na mojej stronie Wróżka Anila, więc zapraszam serdecznie. Jest to konkurs weekendowy. Już patrzymy, przeprowadzać się czy nie. Dać sobie spokój. Bardzo negatywne karty. Bardzo negatywne karty. E, więc tutaj, tutaj raczej nie. E, czy zajmuję się, e, czy zajmuję się oczyszczaniem? E, tak, oczywiście zajmuję się oczyszczaniem, ale, e, ale w jaki sposób, w jaki sposób działa oczyszczanie? Tak jak mamy nasze ciało fizyczne, mamy też nasze ciało energetyczne. Oczywiście z przyjemnością oczyszczam te, oczyszczam Was, ale ja nie lubię uzależniać klientów od siebie. Lubię, jeżeli my dbamy o siebie, bo my też możemy po prostu tutaj, dbając o swoje nie tylko ciało fizyczne, ale też ciało energetyczne, możemy też mieć bardzo dobrą, bardzo czystą aurę. Przede wszystkim środowisko, w którym przebywamy, często wpływa też na nas. Jeżeli wybieramy niskie energie, niskie wibracje, no to te energie się z nami wmieszają. Jeżeli dbamy o siebie, jeżeli dbamy o nasze myśli, jeżeli dbamy o to, co myślimy, gdzie, gdzie przebywamy, jak przebywamy, to aura nasza też jest tutaj czysta. Dzisiaj chciałam Wam to przekazać. A jeszcze tutaj, jeszcze pytanka mam tutaj, przepraszam. Horoskopy też nagram, wybiorę znaki, będę wybierała losowo znaki <laughs> i będę robiła horoskopy różnymi, różnymi kartami. Już patrzymy. Co my tutaj mamy? Już momencik. Hmm. No proszę. Jestem w ciężkim szoku, piszę do Pani, ponieważ wróżba sprzed dwóch tygodni na temat mojej pracy się potwierdziła. Mówiła Pani, że widzi zwolnienie w firmie. Hmm. Właśnie dowiedziałam się, że moja kompania została właśnie tutaj prawie zamknięta. No, czasami tak bywa, ale nie poddajemy się, tylko szukamy innej pracy.
Zobaczymy tutaj. Dobrze, Pani się pyta o pracę. Czy znajdzie Pani nową pracę? Już patrzymy. Znajdzie Pani, oczywiście. No proszę, zostawiamy starą. I proszę bardzo, przepiękna praca przy domu. No, może to nie będzie praca na stałe, nie do końca będzie Pani zadowolona, ale tutaj, ale tutaj. Martuniu, pytanie za pięć, nie, trzeba czekać na filmik, ja cały czas pracuję, jeżeli chodzi tutaj o to. I zapomniałam Wam dać kartę tutaj właśnie anielskiej dla Ewy, karta, karta runa, jest to runka Sowillo, więc lepiej sobie czasami odpuścić niż wchodzić w kłótnie, w kłótnie takie rodzinne. I tutaj mamy Archanioła Zadkiela, czyli niesamowite zmiany i dla Marty, która pyta, no jest to runa Jera, ty wchodzisz w dobry czas, trzeba zrobić porządek, przede wszystkim też energetyczny i też wyszła karta Archanioła Zadkiela, mnóstwo zmian, mnóstwo dobrej energii. Ściskam Was serdecznie, zapraszam Was na konkurs. Pracuję cały czas nad Waszymi pytaniami, jak najbardziej. Koszt odpowiedzi indywidualnej jest to pięć funtów, w filmiku zbiorowym jest to trzy funty, więc zapraszam Was serdecznie. Pozdrawiam.